A, to było.
O, witam ponownie ze szlaku na Wielką Sowę. <clears throat> Właśnie zbliżamy się do drugiego schroniska. Prawdopodobnie
A, już nic.
widać w oddali. Droga fajna,
Mhm.
lajtowa, tylko praktycznie tamto pierwsze podejście to było tak dla nas wyczerpujące.
Podejście.
A tutaj fajnie, cały czas idziemy sobie po równym, albo lekko pod górę, albo tak tu na dół.
Łagodnie bardzo jest, fajnie, tu jest fajnie.
No, ścieżka fajna, taka praktycznie jak w każdych górach. Nie komercha polbrukiem kryta, kurde, czy tam kostko jakoś. Tylko naturalna ścieżka kamienista, taka jak powinna być. Natura.
Tak.
Natura.
A teraz?
Teraz idziemy czerwonym szlakiem, zobacz.
Aha, tak.
Czerwony szlak pokazuje nam tutaj, czyli GPS by powiedział skręć w lewo.
Czyli tam. Mhm.
Skręć w lewo. To jest tak. 30 minut Wielka Sowa. Tak, tutaj piszę. 30 minut Wielka Sowa, Kozie Siodło, Przełęcz Jugowska, Zygmuntówka, Schronisko i Kalenica.
Schronisko Zygmuntówka. Oj, to jeszcze jedno będzie.
Nie. Nie będzie jeszcze jedne, z tego względu...
A, to z innej strony może.
Nie, bo do tego schroniska masz godzinę 55, a na Wielką Sowę masz 30 minut.
Mhm.
No to chyba matematyki...
Nie widziałam ten.
No właśnie.
No mówię, no w inną stronę.
O. Także
Chodź, zobacz.
pięknie to wygląda. Co to widzisz?
To leży na jeepie.
Kot.
<laughs> Ale fajnie.
Kot leży sobie na jeepie.
Jak nasza ta córka.
Jak szarota nasza.
<laughs> No, fajnie.
Także jeszcze nam tylko 30 minut zostało iścia.
Fajnie.
Zresztą my się nie śpieszymy. No, to schronisko jest nieczynne.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Bo jest chyba pozamykane raczej. Tak, zamknięte jest.
Mhm.
No szkoda. Bo też bardzo urokliwe miejsce.
No, fajnie, bo w drewnie. Aha.
No, w drewnie jak to w górach. No i następne <clears throat> podejście przed nami. Idziemy sobie pod górkę.
Jak to będzie daleko pod górę, trudno powiedzieć, ponieważ idziemy tu pierwszy raz, tak jak mówiłem na początku. To gdybym tu był na przykład 20 lat temu, no to wiadomo, człowiek wraca w pewne miejsca, które mu się podobają. Tak my na przykład <clears throat> jeździmy w Kamienne Kręgi na Odry, do Odry, w Kamienne Kręgi odwrotnie, bo mamy blisko, tam powiedzmy niecałe 100 km.
No.
Tutaj jak przyjeżdżamy, to wiadomo, zaliczamy Ślężę, różnymi szlakami chodzimy. Niebieski zaliczyliśmy, zaliczyliśmy niedźwiedzia, żółty i czerwony żeśmy zaliczyli.
No.
My jeszcze mamy tak w planach tą Pieczarę Zbójecką, ale to nie w tym roku. Na drugi rok Ślężę będziemy robić to tak samo, <clears throat> to będziemy. O, tu jest następna.
Fajna tablica.
Następna ta. Tu są tereny podmokłe też. Tablica, można sobie przeczytać, zrobić stop klatkę. Ale tu za dużo nie przeczyta.
O, teraz łagodnie. Szlaczeczek. Bardziej.
Jako że jestem na terenach Darka Kwietnia i Andrzeja ze Znaków oraz
Lewego.
Kulawego jednego i Kulawego drugiego.
Tak.
Wiecie panowie, obaj Okimowa. Z tego tytułu chciałbym was pozdrowić. Nie znam was, żadnego z was osobiście. Może kiedyś się spotkamy gdzieś tam na jakimś szlaku albo na piwku może gdzieś. Chociaż nie jestem piwoszem, no ale przy lemoniadzie powiedzmy. No, lemoniadę można wypić, lemoniada orzeźwia. Także jak mówiłem Andrzeju, nie rzucam słów na wiatr. Mówiłem, że będę w tym roku robił Góry Sowie i Wielką Sowę. I tak też czynimy. Właśnie idziemy. U nas takich wyzwań fizycznych no niestety nie ma. Są małe pagórki, są fajne drogi, serpentyny, no ale niestety
Ale fajnie.
Wy macie Wielką Sowę, kompleks Riese, czy Rozę, jakby to powiedzieć prawidłowo. A my mamy krzyżacką stolicę, czyli Malbork. Też coś mamy. No, ale to ceglane.
Tak.
Mnie się z cegły budowle nie podobają, nawet najładniejsze. Tutaj te zamki, twierdze budowane z piaskowca. No mucha kurwa nie siada. Mucha nie siada, całkiem inna technika budowlana. A tu już jest cegła, to już jest prostactwo. No, tak sobie idziemy. Tam z dołu. Tu jeszcze mamy tak trochę pod górkę. No i co? No i jest git. Trochę kurde czacha się mokra robi. No my będziemy zbaczać teraz na czerwony szlak w prawo. Czerwony szlak idzie w prawo. Uff. Jesteśmy na rozdrożu tak zwanym. No i dosyć mojej pięknej facjaty. Nie lubię gwiazdorzyć. No tu jest rozdroże. Gdzie, co i jak można po prostu dojść. Są tabliczki. Też to kurde słabo mi czyta, bo tutaj są drugie tabliczki. Ja sobie zrobię stop klatkę. Także nie oszukuję. To, co zamierzam zrobić, to tak rasowy facet. Za 2 lata, ale zrobię. Nie? Jak się popsuje, spali się żarówka, to też pół roku. No ale za pół roku na pewno wymienię. No jak to się mówi, co nagle to po diable. Tu w górach tak samo. Chodzimy sobie sami, nieograniczeni, jakąś tam wycieczką, jakimś tam turnusem, czasem przede wszystkim. Ani, no powiedzmy, finansowo jesteśmy trochę ograniczeni. No bo trzeba patrzeć, no ale też dobrze lubimy zjeść, także no. Ale za to <clears throat> nie wydajemy pieniążków na trunki. I to, co mielibyśmy wydać na trunki, jak niektórzy na piwko wydają, to ja sobie wydam na obiad. I sobie zjem taki Obiad dobry za stówę czy tam. No nie wiem, ile tutaj w Rzeczce obiady kosztują, nie? Ostatnio byłem, wczoraj byliśmy w Świdnicy, w takiej restauracji Łaźnia.
No.
Polecam. Estetycznie podane, świeże przede wszystkim i smaczne. Obsługa bardzo miła,
W fajnym miejscu.
fajne miejsce, bo to jest blisko parku centralnego, przy samym parku w zasadzie centralnym.
Przy fontannie.
Fontanny są, no pięknie. Tutaj tak samo, bo tutaj to tak, <laughs> nie chcę oszukiwać, ale tu rzeczka i te tereny <clears throat> to podobnie jak na Podhalu. Dużo się nie różni, bo oprócz tych niemieckich ceglaków, starych budynków koszarek, no to są jeszcze starsze budynki drewniane, które no i są urokliwe. Ja jak byłem dzieciakiem w szkole, zawsze malowałem, rysowałem chatki góralskie. Chatki góralskie i góry. Inne rzeczy tam mnie nie interesowali, ani kosmici, ani kurde jakieś motylki, tylko góry i góry.
No widzisz, w umyśle siedziało tyle lat.
Tak, i to wiadomo, jak coś siedzi w umyśle, to cię kurczę przyprowadzi tam, przygotuje. Przecież żeby pojechać rowerem, to trzeba ten rower mieć. Tak samo i tutaj, żeby przyjechać, no to no tak jak my to przyjechaliśmy akurat samochodem. Bo telewizor, znaczy telewizor, autokary czy coś to ogranicza. No i dobra, to było na tyle.